Co się stało? Dlaczego mi nowy filmik zrobiło? Ja się tylko drapałam. Co to się stało? Hmm. Dobra. Nie skończyłam. A, mama przytuliła chłopca. Nie bój się, już wróciliśmy. Do korytarza weszli tato i Tośka. Byli kompletnie przemoczeni. Tato niósł deski i, i kawałki folii. Filip zawołał do siostry. Tośka! Kuki rozwalił ci flet. Co? Dziew- dziewczynka chwyciła flet, który był wygięty i miał pęk- pęknięte ustki. Dlaczego go zepsuliście? Nie, my tylko... Kuki! Krzyknął Filip. Spójrz, powiedział tato. Zdejmijcie mokre rzeczy i chodźcie na ciepłą herbatę wszyscy. A, to było spokój, powiedział tato. To drzewko jest tak. Mm, już bez rysunku, już podwójne strony. Która jest dwadzieścia siedem, dobra, jeszcze piętnaście minut. Po lekcji wychowawczej. To filmiki wrzucę tak jak to z Teamem X, część pierwsza i druga. Chyba że jeszcze bardziej mi się przerwie. Mama objęła Kukiego i poszli razem do kuchni. Na kuchennym stole już ponad godzinę, jak nie dwie, nic nie piłam. Ja w sumie to normalne, a teraz dużo mówię, to chce mi się to pić. Na kuchennym stole paliły się świece, a mama nalewała parującą herbatę do kubków. Burza już się skończyła. Kuki siedział owinięty kołdrą i ziewał. Filip przykładał lód do sińca na głowie, <laughs> a Tośka próbowała naprawić chleb. Chleb. <laughs> Skąd mi się to wzięło? Próbowała naprawić chleb. Próbowała naprawić flet. Wichura rozbiła okno na strychu, mówił tato, i wylała się do domu. Musieliśmy wejść na dach, żeby, go, żeby to zreperować. Inaczej byśmy spali w akwarium? A, no. W dodatku prąd wysiadł. Fifi. Gorąco mi przez ciebie, bo mi na nogach leżysz. Mm. Zawołał Filip. Było ciemno jak w trumnie. Dlaczego poszliście beze mnie? Obudził się Kuki. Ja też chciał, chciałbym wejść na dach. Jesteś za mały na taką akcję, powiedział Filip. Piorun tak walił, że w każdej chwili mogliśmy być trafieni. Trzymałem tatę, żeby wichura go nie porwała. Gdyby się umarł ze strachu. Nieprawda! Prawda. Tak było niebezpiecznie, że tato kazał mi włożyć kask. To i tak nie ochronił przed fletem Kukiego.
Przez twój kask mam rozwalony flet, mruknęła Tosia. Wolałabyś, żeby walnął mnie w głowę? Wolałabym, żeby cię, nie, żeby cię walnął czymś innym. Po wakacjach mam egzamin. Jak ja będę ćwiczyć? Kuki zerknął na siostrę, która smętnie oglądała zniszczony instrument. Tośka, tak jak Filip, chodziła do szkoły muzycznej. Miała jedenaście lat. O, to co ja. Ale wszyscy już mówili, że, mam że ma prawdziwy talent. Do mnie swędzi od tych włosów. To się da, jakby się ktoś pytał. Gdzie skończyłam? Ja się nie nadaję do czytania audiobooków. Nagrywam tylko, bo nie chce mi się o tak czytać. Przynajmniej czytam. Chociaż i tak pewnie nikt tego nie obejrzy. Będzie za długo trwało. Gdzie ja skończyłam? A, tak jak rodzice, którzy byli muzykami w orkiestrze. Filip też nieźle grał na skrzypcach, a nie miał cierpliwości do ćwiczeń, bo interesowały go dużo innych rzeczy, na przykład piłka i gry R P G. Gry R P G? Nie wiem, co to znaczy. Coś tam słyszałam, a nie wiem. Przepraszam, powiedział Kuki do siostry. Nie chciałem go zepsuć. Dobra, Tośka przytuliła brata. Nie złoszczę się już. To nie twoja wina. U nas w domu wszystko, co się dzieje, to jest moja wina. O. Walnąłem go, bo myślałem, że jest dzieciojadem. Bo jestem, zaśmiał się upiornie Filip. Jak zaśmiesz, to odgryzę ci łapę, która, którą na mnie podniosłeś. Tylko ją umyj, bo brudojadem nie jestem. Fifi. Jestem psojadem. Aaaa! Odgryzę ci zęby, które mnie codziennie gryziesz i zabrałeś mi tu ranę na palcu. No już, tutaj. Nie ugryzło. Odgryzę ci te zęby i je zjem. O, się podniosła do ucieczki. Nie ona mi zrobiła tą dziurę w dżinsówkę, przed chwilą było widać. Ona! Później zaszyja. To jest ładny rysunek. Jakie piękne. Tutaj oni, a tutaj on.
Jeszcze trzynaście minut. Teraz jak ja... Co ja miałem? Poszli spać dopiero o pierwszej w nocy. Mama przyszła jeszcze powiedzieć im dobranoc. Kiedy pochyliła się nad łóżkiem Kukiego, ten szepnął. Mamo. Co, króliczku? Wiesz, ja się obudziłem, bo miałem głupi sen. Nie myśl o tym, ale chcę ci to powiedzieć. Śniło mi się, że ty i tato już nas nie chcecie, że oddaliście mnie, Filipa i Tosię komuś obcemu i odeszliście. To głupi sen i zapomnij o nim. Ani ja, ani tato nigdy was nie zostawimy. Dobranoc, to jest czerwone krzesło. Tak samo tu na drugiej stronie. Profesjonalne przybliżenia. Moją profesjonalną kamerą o nazwie Huawei P dwadzieścia Lite. Dwa tygodnie później w fabryce metali Hoga zrobiono krzesło. Wykonane jest z dębowego drzewa, z drewna, no ciągle mnie swędzi. Mm, i pomalowany na czerwony kolor. Jedyny egzemplarz, który miał jechać na targi mebli do Gdańska. Kiedy gruby kierowca zwany Kluchą wkładał krzesło do ciężarówki, zdawało mu się, że jest ciepłe i lekko się porusza. Wtedy sądził, że to złudzenie. Ale to nie było złudzenie. To było przewidzenie. Gdy czerwone krzesło... Myślałem, że nie.